<laughs> Zrobimy sobie dzisiaj trening, ale słuchajcie, jeżeli będzie zbyt intensywny albo za mocny, to bardzo Was proszę, piszcie do nich, a nie do mnie, dlatego że to był pomysł Sundose, a nie mój, ok? Dobra, moi kochani, także jedziemy. Jesteście gotowi? Klęknijmy sobie na macie i ustawmy nogi w ten sposób, żeby lewa noga była z przodu, prawa noga była z tyłu, z uniesionym kolanem. Prawą rękę układamy sobie na ziemi i wyobraźcie sobie taką linię, żeby palce u stóp i palce u rąk były właśnie na tej linii i nie przekraczały jej. Teraz lewą ręką schodzimy w dół, nisko układamy łokieć i bark i później rozwijamy się w górę. Zaczynamy. Nie śpieszymy się, wykonujemy powolne, spokojne ruchy. I zmiana strony. No dobra, zmiana pozycji. Ustawiamy nogi trochę szerzej niż szerokość bioder. Stopy lekko do zewnątrz. Schodzimy w dół w ten sposób. Teraz lewa ręka na ziemi i prawą ręką rozwijamy się do góry. Raz jedna, raz druga. Jeżeli nie jesteście w stanie położyć ręki na ziemi, możecie ją ułożyć tak w powietrzu, o, w ten sposób. Pamiętajcie, żeby wykonywać lekkie podskoki. Nie skaczemy w ten sposób wysoko, tylko delikatnie, kilka centymetrów nad ziemią. piętnaście sekund biegniemy bardzo powoli i piętnaście sekund przyspieszamy, dobra? trzy, dwa, jeden, go. piętnaście sekund powoli. Przyspieszamy.
Jest ostro. No to dopiero początek, moi drodzy. Rozgrzewka jest formą treningu, więc nikt nie mówi, że będzie lekko. Teraz znowu bieg. Przechodzimy do podporu. Nadgarstki musimy mieć w linii barków. I teraz dotykamy na zmianę. Prawa ręka, lewa noga, lewa ręka, prawa noga. Palce u stóp, palce u rąk. I uwaga, przyspieszamy. trzydzieści sekund. I zmiana pozycji. Kładziemy się na plecach. Jest jak słońce razi. Ach, no i damy radę. Ma lekkie utrudnienie. I biodra wysoko i pompujemy. Płytkie ruchy. Zamknę sobie oczy. Nie będę na was patrzeć teraz, wybaczcie, ale naprawdę jest ciężko. Stajemy w tej pozycji. Biodra dajemy mocno do góry. Cały czas są pośladki napięte. Ręce kładziemy z tyłu za głową i zbliżamy odcinek piersiowy ku górze, ale nie rozluźniamy mięśni brzucha, czyli cały czas pracujemy w tej pozycji. Nie kładziemy głowy luzem na podłodze, dobra? Cały czas lekko uniesiono.
Przechodzimy do lewej strony maty, do środka wyskok, do prawej strony maty, do środka wyskok. Czyli wyskok mamy za każdym razem na środku maty. trzy, dwa, jeden, go! To teraz brzuchy. Kładziemy się na plecach. Poproszę teraz najbardziej profesjonalny zestaw do ćwiczeń. Jeżeli takiego Sundose'a nie macie, to oczywiście możecie sobie wybrać również inny rekwizyt, który też jest bardzo profesjonalny, czyli poduszkę. Zaczynamy. trzydzieści sekund. Słuchajcie, to jest trzydzieści sekund prawa strona, potem trzydzieści lewa strona. To naprawdę może przypiec. Jeżeli nie czujecie tak bardzo, że wasz brzuch płonie, jeżeli nie czujecie tego co ja, to uwierzcie mi, robicie to źle. A jak to poprawić? Musicie podnieść odcinek piersiowy mocno w górę. Odklejacie piersiowy w górę. Dopinacie mięśnie brzucha. Jeżeli skupicie się na napięciu mięśni brzucha, o Jezu, to naprawdę będzie płonąć. Dobra, moi drodzy, teraz kolejne ćwiczenie, moje ulubione skłony. Dajemy nogi dosyć szeroko, byle nie za szeroko. I zrobimy takie skłony, ale nie boimy się uginać mocno kolan. Zachowujemy cały czas proste plecy i nie dopuszczamy, zwróćcie uwagę, do takiej pozycji. Okay?
Dzwony biją. Jak skończą, dopiero jak skończą, kończymy ćwiczenie. Taki challenge tam wrzuciłem teraz. Więc to ćwiczenie robimy wyjątkowo trochę dłużej. Asystent, weź sprawdź, ile dzwony biją w Warszawie, bo ja nie wiem, czy ja dam radę. Na razie jest nieźle. Czy ten challenge jest w ogóle wykonalny? Ach. Nie boli, nie boli. Jest leciutko. No nie wierzę.
Biją przez dziesięć minut. Przeczytałem.
Co ty gadasz? Tak? No to robimy dziesięć minut. Wytrzymam. Wy też musicie. Czyżby to był pierwszy na świecie rekord Guinnessa w brzuszkach? O nie! Chyba kończą. Nie?
Chyba tak.
Coraz mniej, coraz mniej. No mogliby już skończyć. O! Ale mnie ten dzwon załatwił. <laughs> Na koniec. Mam nadzieję, że was też. Nie no jak mam nadzieję? Na pewno was też, skoro mnie załatwił. No nie może być inaczej. Słuchajcie, dzięki za obecność na dzisiejszym treningu. Jeżeli wam się podobało, dajcie znać w komentarzach. A teraz słuchajcie, co do suplementów Sundose, sam stosuję od roku i czuję różnicę, bo czuję się lepiej. Są spersonalizowane, więc to jest naprawdę w nich wyjątkowe. A co do naszego treningu, bardzo wam wszystkim dziękuję za obecność i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.